Cześć, z tej strony Justyna.
Oraz Łukasz z otouczelnie.
W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam wszystko na temat kierunku informatyka.
Dowiecie się, ile trwają te studia, w jakim trybie możecie studiować, jak wygląda rekrutacja na te studia, no i co najważniejsze, jaką pracę możecie uzyskać po tych studiach.
Podpowiemy Wam także, ile kosztuje ten kierunek studiów, a także to, czy warto się na niego wybrać. Zapraszamy.
Technologie informatyczne zdominowały współczesny świat. Dokonania dziedziny, jaką jest informatyka, są obecnie na szeroką skalę wykorzystywane w różnorodnych gałęziach przemysłu, urzędach, działalnościach gospodarczych czy też w codziennym życiu. Rozwój informatyki umożliwił wprowadzenie nowoczesnych i innowacyjnych rozwiązań, które w znacznym stopniu wpłynęły na efektywność naszej pracy, ale także bardziej ułatwiły takie czynności jak nauka, komunikacja czy też rozrywka.
Jako że dyscyplina ta jest niezwykle dynamiczna, to wciąż rośnie zapotrzebowanie na specjalistów w tej dziedzinie. Jeśli więc chciałbyś rozwijać się w tym kierunku i zdobyć gruntowne przygotowanie zawodowe, to studia informatyczne będą dla Ciebie doskonałym wyborem.
Osoby, które zdecydują się aplikować na studia informatyczne, powinny interesować się przede wszystkim naukami ścisłymi i osiągać bardzo dobre wyniki z takich przedmiotów jak informatyka, matematyka czy fizyka. Istotną kwestią będzie także znajomość nowoczesnych technologii informatycznych oraz zdolność myślenia analitycznego. Studia na kierunku informatyka to studia licencjackie, inżynierskie bądź magisterskie, których program kształcenia zazwyczaj trwa od trzech do czterech lat dla studiów pierwszego stopnia lub od półtora roku do dwóch lat dla studiów drugiego stopnia, ale mogą również one trwać pięć lat dla studiów jednolitych magisterskich. Studia te ukończymy uzyskaniem dyplomu licencjata, inżyniera bądź magistra. Studia te możesz podjąć w trybie stacjonarnym, czyli dziennym, niestacjonarnym, czyli zaocznym lub online.
To od Ciebie zależy, w jaki sposób chcesz zdobywać wiedzę. Studia stacjonarne stanowią najbardziej powszechny tryb kształcenia wyższego. A czym się charakteryzują? Realizowane są bezpłatnie na uczelniach publicznych, a zajęcia odbywają się od poniedziałku do piątku w godzinach porannych i popołudniowych. Z kolei studia niestacjonarne to studia zazwyczaj płatne, niezależnie od tego, czy prowadzone są na uczelni publicznej, czy też niepublicznej. Porównując je ze studiami stacjonarnymi, ich program kształcenia realizowany jest w formie weekendowych zjazdów, zazwyczaj co dwa tygodnie. Ale możemy także studiować w trybie online.
Studia w formie online zyskują coraz większą liczbę zwolenników. A na czym polegają? Zajęcia odbywają się wtedy na specjalnie dedykowanych ku temu platformach e-learningowych w świecie wirtualnym. Jest to wygodna forma dla osób, które pragną połączyć studiowanie z życiem zawodowym czy też rodzinnym. Pamiętajmy jednak, że jeżeli zdecydujemy się na taką formę studiów, nie oznacza, że nie musimy pojawić się raz na jakiś czas na uczelni, chociażby żeby skonsultować materiał z prowadzącym, czy też żeby podejść do zaliczeń oraz Rekrutacja na studia stacjonarne na uczelniach publicznych zaczyna się na ogół jeszcze przed przystąpieniem absolwentów szkół średnich do egzaminów maturalnych. Od kandydatów na studia oczekuje się, że odpowiednio wcześnie określą swoje plany odnośnie kształcenia wyższego, ponieważ wyniki z przedmiotów, które będą zdawać na maturze, mają znaczenie w procesie rekrutacji.
Stwierdzenie, że studia informatyczne należą do popularnych, nie odda prawdziwej skali zainteresowania tą przestrzenią kształcenia. Oznacza to, że liczba kandydatów jest naprawdę bardzo duża, a liczba miejsc ograniczona. Zatem jeżeli chcesz rozpocząć swoje studia na kierunku informatyka, to nie zwlekaj z przygotowaniami do matury.
W procesie rekrutacji na studia na kierunku informatyka najczęściej branymi pod uwagę przedmiotami maturalnymi są informatyka, matematyka, język angielski oraz fizyka.
W przypadku uczelni niepublicznych na ogół o przyjęciu na studia decyduje zdana matura oraz kolejność zgłoszeń, aż do wyczerpania limitu miejsc. Zdarzają się także uczelnie, które przeprowadzają konkurs świadectw, a o przyjęciu decyduje wynik procedury rekrutacyjnej. Ważne jest, aby odpowiednio wcześnie zapoznać się z wymaganiami rekrutacyjnymi, ponieważ uczelnie ustalają je indywidualnie. Informacje na temat wymagań rekrutacyjnych na kierunek informatyka znajdziecie na stronie oto.
Studia informatyczne możesz rozpocząć na ponad stu uczelniach, zarówno na uniwersytetach, jak i na politechnikach oraz na niepublicznych szkołach wyższych. Do popularnych uczelni, gdzie możesz studiować informatykę, zaliczymy między innymi Uniwersytet Łódzki, Uniwersytet Śląski w Katowicach, Politechnikę Krakowską imienia Tadeusza Kościuszki, Politechnikę Łódzką czy Politechnikę Lubelską. Wiedza absolwentów informatyki będzie wyjątkowo rozległa przy jednoczesnym jej ukierunkowaniu i dostosowaniu do wymogów konkretnej dziedziny. To nie tylko wiedza ogólna z zakresu informatyki, ale przede wszystkim odnosząca się do przetwarzania, składowania, przenoszenia oraz bezpieczeństwa informacji, które przekazywane są w formie elektronicznej.
Umiejętności przyszłych informatyków są naczelnym celem kształcenia na tym kierunku. Wiedza teoretyczna stanowi tylko podstawę do wykorzystania jej w praktyce. Studenci zdobędą specjalistyczną wiedzę z zakresu algorytmiki, programowania, baz danych, systemów i sieci komputerowych, technologii internetowych oraz projektowania systemów informatycznych.
Oprócz wiedzy teoretycznej rozwiniesz także jakże cenne umiejętności praktyczne, a także poznasz specjalistyczne technologie informatyczne stosowane na co dzień w I T. Program kształcenia zakłada realizację obieralnych modułów specjalizacyjnych, których oferta będzie różnić się w zależności od szkoły wyższej. Mogą być to na przykład aplikacje internetowe, cyberbezpieczeństwo czy też grafika komputerowa oraz projektowanie gier.
Dlatego też przed przystąpieniem do rekrutacji powinieneś sprawdzić, czy wybrana przez Ciebie uczelnia oferuje profil kształcenia zgodny z Twoimi oczekiwaniami.
Dobra praca to marzenie każdego studenta, ale co zrobić, aby ją mieć? Czy można znaleźć w ogóle odpowiedź na to pytanie? I czy można wybrać taki kierunek, który w przyszłości sprawi, że dobra praca będzie na wyciągnięcie ręki? Niestety nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie. Można oczywiście kierować się kilkoma podpowiedziami, które sprawią, że przyszłość będzie dla nas łaskawa. Dlaczego więc studia informatyczne cieszą się tak dużą popularnością? Otóż właśnie przez perspektywę zatrudnienia w przyszłości.
Absolwenci bardzo szybko odnajdują się w aktualnym rynku zatrudnienia. Wystarczy sprawdzić, jak wyglądają dziś oferty pracy. Programiści, testerzy, graficy, frontend deweloperzy poszukiwani są nagminnie.
Jeśli ukończysz studia informatyczne, możesz pracować nie tylko w szeroko rozumianym sektorze I T. Specjaliści związani z informatyką są potrzebni również w wielu innych branżach oraz sektorach przemysłu. W praktyce oznacza to, że jeśli ukończysz studia informatyczne, nie będziesz musiał martwić się o swoją pracę. Czy oznacza to jednak, że będzie ona dobra?
Zastanówmy się zatem, co kryje się pod terminem dobra praca. Nie podejmujemy tutaj kwestii wynagrodzenia, ponieważ jest ono odzwierciedleniem umiejętności, ale dobrej pracy powinna towarzyszyć na co dzień także dbałość o interesy pracownika, atmosfera w zespole czy możliwość dalszego intelektualnego i zawodowego rozwoju. Wierzymy, że studia informatyczne sprawią, że wszystko to odnajdziesz po zakończeniu kształcenia. Czy zatem warto iść na studia?
To pytanie zadaje sobie niemal każdy absolwent szkoły średniej. Maturzyści bombardowani są społecznymi oczekiwaniami, bowiem wciąż pokutuje mit, że wyłącznie studia stają się gwarantem dobrej oraz stabilnej pracy. A przecież to nic bardziej mylnego. Dziś na równi z wykształceniem znaczenie mają przede wszystkim umiejętności praktyczne. Nie ma zatem jednej oraz trafnej odpowiedzi na to pytanie.
Chociaż studia wyższe to czas kształtowania charakteru i osobowości, pogłębiania kompetencji kierunkowych oraz snucia planów na najbliższą przyszłość, to nie każdy absolwent szkoły średniej ma pewność, czy aplikacja na studia informatyczne ma w jego przypadku sens.
Jeżeli i Ty wyrażasz w tej kwestii jakiekolwiek wątpliwości, postaraj się gruntownie przeanalizować zarówno swoje mocne, jak i słabe strony, przemyśleć aspiracje na najbliższe lata oraz zapoznać się z możliwościami, które otrzymasz wraz z dyplomem potwierdzającym ukończenie kształcenia wyższego. Sprawdź, co na ten temat sądzą inni studenci. Nie bój się także podejmować odważnych decyzji, dzięki którym odnajdziesz się w przyszłości w jednym z zawodów związanych z I T.
A ile kosztują studia na kierunku informatyka?
Wszystko zależy od tego, jak oraz gdzie będziemy studiować. Studia stacjonarne na uczelniach publicznych są bezpłatne, z kolei niestacjonarne są zazwyczaj płatne. Podejmując się nauki na studiach stacjonarnych czy też niestacjonarnych na uczelni niepublicznej, musimy za nie zapłacić. A ile?
Wszystko zależy od uczelni. Ceny na przykładzie Warszawy, Łodzi i Krakowa wahają się w zakresie od czterech tysięcy ośmiuset do trzynastu ośmiuset złotych za pierwszy rok studiów, lecz nie są to jedyne koszty związane ze studiowaniem.
Po pierwsze, musisz wybrać miejsce, gdzie będziesz studiować. Jeżeli nie mieszkasz w dużym mieście, które jest dużym ośrodkiem akademickim, a dopiero się do niego przeprowadzasz, to do kosztów życia studenckiego doliczymy na pewno koszt wynajmu mieszkania czy też akademika. Ale wśród tych kosztów znajdziemy również koszty transportu, koszty wyżywienia, czy też zakupu pomocy naukowych, a także specjalistycznych kursów oraz życia towarzyskiego.
Co warto zaznaczyć, nawet jeśli kształcimy się stacjonarnie w uczelni publicznej, to nie oznacza to, że nie ponosimy żadnych kosztów związanych z nauką. Możemy więc śmiało powiedzieć, iż bezpłatnie chodzi się na zajęcia,
A nie studiuję.
Jeśli chcecie wiedzieć więcej na temat uczelni, wymagań, przedmiotów maturalnych, terminów rekrutacji, specjalności, limitów czy progów punktowych, serdecznie zapraszamy na naszą stronę internetową Otouczelnie. Jeżeli macie jakieś pytania, pozostawcie je w komentarzach i pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia!